Dziewczyny, jestem gruba? Nie, co ty jesteś piękna i zgrabna. Faceci, jestem gruby? Znam 5 grubasów i 4 z nich to ty. Ja z ziomeczkami idący do dyrektora, bo zapytaliśmy babkę od historii, czy była przy budowie piramid. Kochanie, co byś zrobił, gdybym uciekła z innym? Najpierw bym mu współczuł, a potem podziękował. Narzeczona doświadczyła dziś cudu i skrzyknęła mnie do kuchni w trybie pilnym. Już sobie myślałem, że się co złego zdarzyło i gdy wchodziłem do kuchni, powiedziała mi: patrz. Kiedy widzisz starą babę i przypominasz sobie, że chodziłeś z nią do klasy. Chyba mają jakieś tajne spotkanie. Słodkie zdjęcia kota zakochującego się w grzejniku podczas zimnego wieczoru. Mój kot tam zgubiłem pod kanapą moją ulubioną zabawkę, ja. No i gitara gra gotowa do wydania. Jem tylko gorzką czekoladę, bo ma o wiele więcej korzystnych właściwości, mniej cukru, wyższą zawartość zdrowego kakao, nie muszę się nią z nikim dzielić, bo nikt oprócz ciebie tego nie ruszy. Gdybym tylko miała takie kręcone, gdybym tylko miała takie proste, gdybym tylko miała takie blond. Piersi z kurczaka piecz 25 minut, jeśli masz duże piersi, to piecz 30 minut. Może lepiej jak zostawię je w piekarniku na 35 minut? Zawsze kiedy używam nawiasów, lewy nawias, prawy nawias. Twój telefon, kiedy powiesz na głos, co chcesz kupić. Tak jestem zainteresowany fotowoltaiką, telemarketer. Ja narzekający, że nie mam życia towarzyskiego, podczas gdy tak naprawdę uwielbiam siedzieć w domu i nie rozmawiać z nikim przez kilka dni z rzędu. Odrobina lawendy pomoże ci zredukować stres, ja. Monstera kotunia. Jestem już w tym wieku, że jak gdzieś jadę, mówię, pamiętam, jak to było tylko pole. Kiedy musisz wcześnie wstać i widzisz, jak reszta domowników sobie smacznie śpi. Czemu budujesz maszynę do podróży w czasie? Zaraz zobaczysz. Chcesz być moim chłopakiem? Nie. Jesień, gorączka, smarki, kaszel, nalewka babci. Po tym odcinku już na pewno idę spać. Jaki jest twój ulubiony serial? Wiem, że to jadłeś. Sorry stary, nie przyjdę, siedzę w pudle. Dzieciaki urodzone w latach 90., zastanawiające się, gdzie im uciekło ostatnie ćwierć wieku. Szef, nie jestem w stanie wyrazić słowami, jak bardzo wartościowym pracownikiem jesteś, jak spróbuj pieniędzmi. Boże, ale ty przeklinasz, ja tyle powiedziałem, tyle jeszcze mogłem powiedzieć, ale się hamowałem. Ale ty mnie wkuwiasz, Witek. Czym? Nie wiem, daj pomyśleć, dopiero się obudziłam. Ja, moja droga, to mam mnóstwo ukrytych talentów, tak a jakich? No właśnie, kuwa, nie wiem, wszystkie są ukryte.
Trauma z dzieciństwa opuszcza moje ciało, kiedy mama mówi nie wymyślaj, nie było czegoś takiego. Przezorny zawsze ubezpieczony. Kup auto za 10 tysięcy, zainwestuj w remont kolejne 10 tysięcy, teraz masz auto warte 11 tysięcy. Nikt, zupełnie nikt, ja o 3:00 w nocy, Chryste, kim się stałam. Kiedy nic nie zrobiłeś na grupowy projekt, ale ziomki i tak wpisali cię na listę. Te święta minęły tak szybko. Chciałabym mieć w jednym roku dwa święta Bożego Narodzenia. Musimy ci z mamą powiedzieć coś ważnego. Stary, nie przełączaj, oglądam, też stary. Ja dlaczego budzik nie dzwonił? Tymczasem budzik. Ja kiedy zastanawiam się, czy naprawdę mam wolny czas, czy może zapomniałem czegoś zrobić. Głaszczę go ręką uwaloną chrupkami, miauczur, który właśnie godzinę się mył. Słodzi pani, nie ze Zgierza. Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie w puszystym królestwie mały kotek, który miał tyle kartoników, ile chciał, i szeleszczących reklamówek, i szeleszczących reklamówek. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że moda na fidget spinnery miała miejsce prawie dekadę temu. Ja marznę, czekając na autobus, taksówkarz, który stoi obok mnie i czeka, aż skończy mi się cierpliwość. Mój kot ma kota na nodze. To tatuaż jego byłej. 1 września 2003 rok, 1 września 2025 roku. Jutro ci opowiem, ja całą noc. Czasem wspominam 2012 rok, jak wszyscy bali się końca świata w grudniu. Fajne to były czasy spokojne. Nie wystarczy znaleźć swoje miejsce w życiu, musisz jeszcze być tam pierwszy. Tak zajęte ty idź do roboty. Ja kiedy temperatura w końcu spada do akceptowalnej, powietrze staje się świeże, wszystko wokół żółknie, a komary, robale i hulajnogarze wracają do piekła, gdzie ich miejsce. Ach, złota jesień. Kiedy zrozumiesz, że żyjesz w pracy, a swój dom to w sumie jedynie odwiedzasz. Zmieniłam status związku na to skomplikowane. Skomplikowana to jest fizyka kwantowa, ty jesteś po prostu czyjąś drugą opcją. Kiedy stoisz w korku, a poranna kawa zaczęła działać szybciej niż myślałeś. Logika dzieci. Mały Marek kochał ocean, ale pewnego dnia ocean odszedł. Marek płakał, myśląc, że ocean go nie kocha, ale Marek się mylił. Inni ludzie w weekend, ja. Szef, kiedy zapiedałasz ponad normę, szef, kiedy zapytasz o podwyżkę. Kiedy ceny paliwa dojdą do 8 zł za litr. Jak zrobić ciasto do pizzy? Kup pizzę, wytrzep składniki i gotowe. Poprzedniej nocy moja dziewczyna myślała, że już śpię i zanim sama zasnęła, pocałowała mnie w czoło i wyszeptała: tak cię kocham, mój skarbie, że nawet sobie nie wyobrażasz bardziej niż na jakichkolwiek filmach i nigdy cię nikomu nie oddam. Życzę wam wszystkim takiej miłości. Co ty w ogóle piszesz tutaj? Nic takiego nie mówiłam. Chciałam mieć ładne ciało, żeby ludzie mieli na co popatrzeć tego lata, ale jest mały problem. Kocham jedzenie bardziej niż ludzi. Kiedy po powrocie z urlopu usiłujesz rozkminić, czym zajmujesz się w pracy.
Kasjerka, ma pan naszą kartę zniżkową? Ja tak zaraz znajdę, tymczasem w portfelu. Idziesz do stolarza, wszędzie są trociny i pył z drewna, do fryzjera walają się włosy, a jak przyjdziesz do banku, to pieniędzy nie widać i jeszcze długopis jest przywiązany do stołu. Pakiet startowy dorosłego życia. Kiedy laska, która ci się podoba, mówi, że lubi tajemniczych facetów. Dość o mnie, porozmawiajmy o tobie, podobam ci się? Kiedy widzisz swoją dziewczynę z innym kolesiem, ale musisz nad sobą panować, bo jesteś z żoną i dziećmi. Ja kiedy tylko się obudzę, nie mogę się doczekać, kiedy będzie noc i znów pójdę spać. Kiedy spotykasz rodziców chłopaka i jego ojciec mówi, że gdzieś cię już widział, ale nie pamięta gdzie. Jesteś zmęczony, koc jest cieplutki, obie strony poduszki są chłodne, zaczyna padać, w oddali słychać grzmoty. Mój mózg zrób to, ja czemu? Mój mózg po prostu to zrób. Kiedy on nie odpisuje ci od 20 minut, ale jak napiszesz do niego dobranoc, to od razu odpisuje papa. Powiedzcie, kochani, jak macie na imię, nie mówiąc jak macie na imię. Ja ćwicząca pozowanie do więziennych zdjęć, bo ostatnio wszyscy poddają moją cierpliwość próbie. Ona pewnie myśli o innej lasce, on ciekawe na ilu zdjęciach z wakacji jestem u obcych ludzi jako mistrz drugiego planu? Jak dużego masz farta? Ja? Kiedy jesteś na imprezie i chcesz coś dyskretnie powiedzieć kumpeli, więc wysyłasz jej SMS, ona pyta cię na głos, po co do niej piszesz. Zrób to. Krótki tutorial, jak pomalować sobie paznokcie u stóp. Był pan w śpiączce przez 2 lata, jeszcze 5 minutek. Kiedy przychodzisz do pracy i zastanawiasz się, co ty tam właściwie robisz. Znajdź na obrazku słonia. Ty, jego koleżanka, o którą nie powinnaś być zazdrosna. Kiedy piszesz test i zaznaczyłeś B 4 razy z rzędu i kolejna odpowiedź nadal wygląda na B. Nagle, niespodziewanie, znienacka, ni z gruchy, ni z pietruchy. Halo, jesteś tam? Ja zastanawiający się, czy jestem, czy mnie nie ma. Był weekend, pyk i już nie ma. Jak unikać stresu w pracy? Nie idź do pracy. Dlaczego pierwszy mem jest zawsze po angielsku?